Dzień dobry, z tej strony Ola Pogorzelska z Akademii Psychologii Sportu. Akademia Psychologii to program, który działa już od 19 lat, kształci osoby, które chcą pracować jako trenerzy mentalni czy psychologowie sportu. Mamy już blisko 470 absolwentów w ciągu tych 19 lat, a dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak zdobyć pierwszych klientów w obszarze psychologii sportu. To, co będziemy chcieli powiedzieć, to to, jakie zadać sobie pytania, kiedy rozpoczynasz pracę w obszarze psychologii sportu, albo może już pracujesz, ale nadal nie masz zbyt dużo klientów i chciałbyś, chciałabyś dowiedzieć się czegoś nowego, może dowiedzieć się jakichś nowych rozwiązań. Od czego zacząć i kto może nam pomóc na początku i kim jest mój klient i czego potrzebuje. To są takie rzeczy, które są kluczowe do zastanowienia się nad tym, jak w ogóle taką współpracę rozpocząć. Ja sama jestem psychologiem sportu i trenerem pływania drugiej klasy, ale od 20 lat zajmuję się sprzedażą i pracuję dla licznych organizacji, korporacji, którym pomagam treningiem mentalnym w sprzedaży. Natomiast chcę dzisiaj Wam powiedzieć o takiej perspektywie, ponieważ my sami, pracując jako psychologowie sportu czy trenerzy mentalni, jesteśmy też sprzedawcami, też sprzedajemy swoje usługi czy swoje produkty. Często nie chcemy o tym mówić, że ja nie jestem sprzedawcą, ja jestem psychologiem sportu, ja jestem trenerem mentalnym, ja kończyłem kursy, ja kończyłam kursy, ale prawda jest taka, że ktoś te nasze usługi i produkty musi sprzedać i najczęściej na początku kariery jesteśmy to my i patrząc na polski rynek, to większość psychologów sportu i trenerów mentalnych buduje własną markę, własną rozpoznawalność, no i tych klientów zdobywa na własną rękę. I dzisiaj być może takie bardzo, bardzo pierwsze i proste kroki, ale doświadczenia naszych 470 absolwentów w ciągu tych 19 lat i naszych wszystkich wykładowców pokazują, że te kroki naprawdę należy zacząć od takich bardzo, bardzo prostych rzeczy. Jakie profesje w ogóle wspierają sportowców w obszarze psychologii sportu i treningu mentalnego? I w poprzednim filmie mówiłam o tym, kim jest psycholog sportu i kto może się posługiwać tym zawodowym tytułem, kim jest Mental Skills Coach czy Mental Performance Coach albo Certificate Mental Performance Consultant. Więc tutaj tylko w skrócie przedstawiam, jak to od strony takiego profesjonalnego szkolenia wygląda. Kiedy można zacząć pracę? Jak przychodzą do nas na program na Akademię Psychologii Sportu studenci, uczestnicy i są to i trenerzy, i rodzice sportowi, i działacze sportowi, i dyrektorzy szkół sportowych, i zawodnicy. Czasem są to nawet czynni zawodnicy. W tym roku na czwartym roczniku Akademii Psychologii Sportu mieliśmy olimpijkę z Paryża w klasie foil, Maję Dziarnowską. Także są to przeróżne osoby, które widzą swoją przyszłość w pracy jako psychologowie sportu, jeśli mają tytuł magistra psychologii, i jako trenerzy mentalni, jeśli posługują się innymi tytułami, a chcą tutaj w tej pracy się rozwijać. Kiedy można zacząć? Ja zawsze mówię, że zacząć można dzisiaj i zacząć można teraz, ponieważ jeżeli przychodzisz na taki program jak nasz, czy na inne programy, to zapewne jesteś już związany, jesteś już związana z jakąś dyscypliną sportu, być może coś trenowaliście, być może jesteście rodzicami sportowymi zaangażowanymi w sport, jesteście trenerami sportowymi, więc to doświadczenie sportowe już macie. Na przykład w naszym programie przyjmujemy tylko osoby, które są związane ze sportem, nie przyjmujemy osób, które nie mają kontaktu ze sportem, ponieważ program jest praktyczny i uczy, jak pracować w sporcie, więc musisz mieć odnośnik do tego, że poprowadzisz z kimś próbną sesję, poprowadzisz dla kogoś warsztat, webinar, pójdziesz zrobić wywiad informacyjny taki potrzebny do rozpoczęcia współpracy, więc to zaangażowanie w sport jest niezbędne. Natomiast każdy pochodzi z jakiegoś środowiska, w którym no właśnie mógłby zadać sobie kilka pytań na początek, czyli jakie mam dziś doświadczenie w pracy z ludźmi w sporcie, w edukacji, jakie umiejętności już posiadam, czyli umiem słuchać, umiem prowadzić rozmowy, może umiem występować, może dobrze prowadzę social media, z jakimi środowiskami sportowymi mam dziś kontakt, jakie mam już produkty lub pomysły, które mogę rozwinąć, czy mam już jakąś społeczność na Instagramie, na Facebooku, w klubie czy w szkole. Może znam kogoś w świecie sportu, edukacji, kto może mnie wesprzeć. Zobaczcie, do czego kierują się te pytania. Do tego, żeby zrobić sobie na początek taki swój rachunek i dajcie sobie na niego kilka dni, czy tydzień, czy dwa, żeby zobaczyć, w jaki sposób możemy w tym sporcie pracę rozpocząć. Dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, ponieważ jedną z ważniejszych rzeczy w ogóle w sprzedaży, w tym, że szukasz pierwszych klientów albo rozwijasz swoje usługi i sprzedaż swoich produktów, jest to, żeby pójść tam, gdzie cię znają, pójść tam, gdzie masz już jakąś opinię, pójść tam, gdzie ktoś może tobie zaufać. Najczęściej jak widzę w konsultacjach biznesowych naszych absolwentów czy naszych studentów obecnych, to widzę to, że mamy duży opór przed tym, żeby gdzieś pójść. Jeżeli pójdziemy w obce środowisko, do kogoś, kto nas nie zna, będziemy musieli się przebijać o wiele mocniej i szybciej się zniechęcimy. Dlatego na początek zobaczmy w ogóle, w czym funkcjonujemy, co wiemy, co znamy, co umiemy i gdzie możemy iść dalej. Czyli zawsze zaczynaj od ludzi, których już znasz. I teraz znasz osobiście z życia, pracy, studiów, szkoleń, sportu, od osób, które są związane ze sportem, edukacją, coachingiem, psychologią, biznesem. Wiesz, że ci kibicują, czyli są to bliscy, znajomi, mentorzy, nauczyciele. Mogą cię komuś polecić lub zaprosić do współpracy. I tak jak powiedziałam, daj sobie czas na stworzenie tej listy. Daj sobie czas, że spokojnie taką listę sobie stworzysz, pomyśl, kto to może być. Nasi uczestnicy kursów z psychologii sportu mają takie zadanie na spotkaniu biznesowym, że muszą stworzyć listę 10 takich najbardziej, można powiedzieć, ciepłych kontaktów, tak się mówi w sprzedaży, czyli osób, do których się odezwę. Przykładowo na roczniku czwartym był u nas były zawodnik piłki ręcznej, który na swojej liście zaznaczył kilka klubów, do których będzie się odzywał w sprawie swojej pracy. Była lekkoatletka Klaudia, która odzywa się z kolei do swoich wszystkich kolegów, którzy prowadzą kluby lekkoatletyczne. Więc tak zaczynali. Zawsze lepiej jest zacząć u kogoś, kto cię zna, bo wpuści cię na warsztat, wpuści cię na jakiś próbny trening mentalny, zaprosi ludzi do jakiegoś webinaru, żebyś mogła się pokazać. Więc zawsze zaczynajcie od tego, ponieważ ten próg wejścia, jeśli kogoś nie znacie i ktoś wam odmówi jeden, drugi, trzeci raz, powoduje, że szybciej się zniechęcicie. Więc to jest taka nasza pierwsza wskazówka, ale dajcie sobie czas na stworzenie tej listy. Pomyślcie właśnie, wedle takiej listy, kogo znacie, gdzie wiecie, gdzie byliście, kto jeszcze może pomóc, przeglądnijcie swoje kontakty, przeglądnijcie swoje kontakty na Messengerze, zobaczcie, kogo znacie, do kogo możecie się odezwać i komu możecie powiedzieć, że hej, jestem po programie z psychologii sportu, albo jestem początkującym psychologiem sportu, początkującym trenerem mentalnym, albo już coś działam. Nawet jeżeli jesteście już działający, to też z tą listą pracujcie, czyli zgłaszajcie się tam, gdzie ludzie Was znają i mogą Was polecić, zaprosić do współpracy. Czyli zobaczcie, te osoby mogą polecić cię komuś, zaprosić na spotkanie, pozwolić coś poprowadzić na próbę, powiedzieć ci co i jak, zainspirować, otworzyć drzwi, podzielić się doświadczeniem. Nie bójmy się korzystać z tych kontaktów, bo w sprzedaży, jakiekolwiek książki zostały napisane na temat sprzedaży, a jest ich dziesiątki tysięcy, to nasze doświadczenie w psychologii sportu pokazuje, że sport tak fajnie funkcjonuje, że ludzie w sporcie się wspierają, że siebie lubią, że chcą sobie pomóc. I jeżeli ja wiem, że ty byłeś sportowcem, albo ja wiem, że ty działasz w sporcie, ja wiem, że ty się udzielasz, to chętnie ciebie zawsze polecę, bo widzę też w tym obszarze psychologii sportu, treningu mentalnego coś ważnego, może dla mojego środowiska, dla moich dzieci, dla moich podopiecznych jako trener. Był u nas na programie, na edycji trzeciej, trener judo Maciek, który z kolei Zagadnął do rodziców na treningu, też wprowadzał tam swojego syna i zagadnął do rodziców, czy chcieliby, żeby przeprowadził dla nich webinary, jak wspierać dziecko w sporcie, czyli wykorzystał trening mentalny do pracy z rodzicami. Więc zawsze gdzieś się poruszasz po jakimś środowisku, w którym możesz zaproponować pierwsze kroki, pokazać coś za darmo, zaproponować potem jakiś cykl płatny, więc korzystaj tam, gdzie cię znają, korzystaj tam, gdzie cię wpuszczą, gdzie będziesz mógł, mogła ćwiczyć. Przykładowe zdania, które możesz powiedzieć. Cześć, zaczynam działać w psychologii sportu, szukam pierwszych osób, którym mogę pomóc. Czy znasz kogoś, kto pracuje z młodzieżą, sportowcami, szuka wsparcia mentalnego? Albo planuję przeprowadzić pierwsze bezpłatne spotkanie warsztatowe. Czy myślisz, że twoja szkoła, klub, grupa byłaby zainteresowana? Chciałbym zrobić to, to i to. Znasz mnie i moje podejście. Może podpowiesz mi, od czego najlepiej zacząć lub kogo warto zapytać, żebym mógł, mogła zadziałać właśnie w tym temacie psychologii sportu, treningu mentalnego. Jeden z naszych uczestników bodajże czwartej edycji po prostu trafił do swojego klubu w swoim mieście, zapytał trenera, dał trenerowi znać, że działa w treningu mentalnym, że pracuje takimi, takimi metodami, takie i takie narzędzia, może pomóc w tym i w tym, zrobił fajny wywiad i tak naprawdę trener powiedział, wiesz, staramy się jakieś dofinansowanie, faktycznie byłyby na to finanse. To, co trzeba pamiętać, i to jest kolejna wskazówka, to żeby ludzie wiedzieli, że wy pracujecie, musicie dać im znać, musicie o tym powiedzieć. Ja mówię na tym w innym webinarze o budowaniu naszej rozpoznawalności, ale tutaj ta wskazówka myślę, że też się przyda, czyli o tym, że jak zaczynasz działać, to powiedz to jak największej ilości ludzi. Wyślij im wizytówkę, wyślij im swoją stronę, wyślij im może profil na Facebooku czy na LinkedIn, gdziekolwiek działasz, czy na Instagramie, ale daj znać, że już działasz, że robisz, że takie rzeczy już się w twoim życiu dzieją. I teraz taki pierwszy krok to jest też takie określenie sobie, kto będzie moim klientem, czyli jakich klientów chcesz mieć, czyli kim jest twój klient. I często ktoś powie, ja chcę pracować z dziećmi, z młodzieżą, ja chcę pracować z dorosłymi, ja chcę pracować z amatorami, ja chcę pracować z wyczynowcami, z zawodowymi. I to jest właśnie to pierwsze pytanie, czyli ja zaczynam fokusować, gdzie i kim jest mój klient, czego on potrzebuje w obszarze wsparcia mentalnego. I teraz po dobrych programach z psychologii sportu wy wiecie, co się dzieje u kogo, w jakich dyscyplinach, umiecie zrobić taki wywiad informacyjny, czy już wie, ma to, czego, a czego nie wie, nie ma, co już robi, aby to zmienić, co mu pomoże ruszyć do przodu, jakie chce mieć efekty. To są takie pytania, gdzie my sami na początek, zawsze na pierwszym spotkaniu biznesowym w Akademii Psychologii Sportu robimy sobie taki profil, I próbujemy sobie sami odpowiedzieć, nawet zanim jeszcze do tego klienta pójdziemy, to żeby złapać taką, wiecie, taki obszar w ogóle, co ja chcę, z kim chcę pracować, z czym tym ludzie mogą się borykać, o co może u nich chodzi w tym sporcie, może mam już jakąś wiedzę, może już coś na ten temat oglądałem, dopytywałem. To jest jak to dopytywanie tych osób, które mogą Was polecić, nie? Co się dzieje w Twoim środowisku, z czym najczęściej mierzą się od strony mentalnej twoi zawodnicy, twój zespół, tak, twój sztab, czy w twojej szkole. I krok drugi, czyli najpierw my sami zastanawiamy się nad tym profilem klienta, kto jest nim, ile ma lat, co robi, tak, co może być mu potrzebne z treningu mentalnego. Krok drugi to umówić się na spotkanie, czyli tak zwany wywiad informacyjny, wywiad środowiskowy, telefon, spotkanie. I zobaczcie, jak wtedy przydaje się ta lista tych osób, które mogą nas polecić. Bo jeżeli ktoś cię poleci, hej, przyjdzie do ciebie Ola, słuchaj, to jest moja koleżanka, ja z nią studiowałem na AWF-ie, na psychologii, czy gdzieś tam na kursie, znam ją ze sportu, znam ją z boiska, działa teraz jako trener mentalny, psycholog sportu, wiesz, zadałaby ci kilka pytań, chcę zbadać, czy być może potrzebne u was jest wsparcie mentalne. Zawsze trzeba się na to wsparcie, na to spotkanie umówić, przygotować się do spotkania, czyli wiedzieć, do kogo idę, z kim będę rozmawiać, jaka to dyscyplina, coś oglądnąć w internecie. Jak nie znacie dyscypliny, to się trochę o jej przepisach dowiedzieć, żebyście mogli też pokazać się, że jesteście fachowcami, że wiecie, o co chodzi. Przygotować się, czyli powiedzieć parę zdań o psychologii, o umiejętnościach mentalnych, o tym, co robią, kim ja jestem jako trener mentalny albo kim ja jestem jako psycholog. To też jest niezwykle ważne dla tych, którzy być może będą z nami pracować. Zastanówcie się, jakie informacje będą potrzebne. Zapytajcie, z czym oni, to jest bardzo ważne, to jest jedno z ważniejszych rzeczy, żeby zapytać, czego oni potrzebują od strony mentalnej. Ten trener, ten klub, ten prezes klubu, ta prezeska, więc tutaj trzeba o to szczegółowo dopytać, zapytać o finanse lub o nich opowiedzieć, czyli mieć wiedzę z innych miejsc, zapytać, czy już kupowali takie usługi, powiedzieć wstępnie, jakie są mniej więcej widełki, o tym też mówię w innym webinarze, czyli o tym, ile zarabia i jak powinien wyceniać swoje usługi psycholog sportu i trener mentalny. I teraz jak zrobimy taki wywiad i też szukajcie takiego nagrania, w którym mówię o tym, jak zrobić dobry wywiad, czyli o co zapytać konkretnie i pokazuję to na podstawie klubu piłkarskiego i wtedy umówić się na formę oferty, czyli rozumiem, że w treningu mentalnym, w psychologii sportu potrzebne twojemu klubowi, twojemu zespołowi to, to, to i to.
Chciałbyś, żeby twoi zawodnicy lepiej się koncentrowali, lepiej podnosili się po straconej bramce, tak? Szybciej wracali do koncentracji na meczu, czyli wybadamy, o co chodzi, to umawiamy się na jakąś formę oferty, ale dopiero wtedy nie wysyłamy ofert w ciemno, czyli nie siadamy i mówimy, mam tu ofertę, wyślę teraz do 40 klubów, może ktoś odpowie. Zazwyczaj nikt nie odpowie. Ludzie odpowiadają na oferty, zwłaszcza teraz, kiedy mamy taki nadmiar w social mediach, opowiadają na oferty do osób, które poznali, którym zaufali, które być może są polecone. I to jest klucz tego sprzedawania. Jesteś polecony, spotykasz się, robisz wywiad, szykujesz ofertę pod to, co ten człowiek potrzebuje, nie pod to, co ty myślisz, że on potrzebuje, bo wtedy nigdy nie sprzedasz. To jest bardzo wtedy trudne. Forma oferty, ja polecam zawsze, że wrócę do ciebie z ofertą, albo wyślę ci i zadzwonię do ciebie za 2 dni, albo wyślę ci ofertę i spotkajmy się, pogadajmy za 2-3 dni o tej ofercie, ok? To są bardzo ważne rzeczy, żeby móc to dopiąć, bo ktoś czyta ofertę, nie do końca wszystko rozumie, a my jak się spotkamy, to mu dotłumaczymy, tak? To jest bardzo ważne i na to zwracajcie uwagę. Sukces sprzedaży tych swoich usług i produktów. Wiem, że nie lubicie tego słowa sprzedaż. Ja nie jestem sprzedawcą, jestem trenerem mentalnym, jestem psychologiem sportu, ale już ustaliliśmy, że wszyscy sprzedajemy swoje usługi, nawet na social mediach to też jest sprzedaż, budując swoją markę, rozpoznawalność. Czyli sukces sprzedaży to rozmawiać z właściwą osobą o właściwych sprawach we właściwy sposób. Nie? Czyli takie pierwsze pytanie, czy w ogóle mam możliwość sprzedaży tego klienta? To jest takie bardzo ważne. Czyli słuchajcie, nie sprzedaję swojej oferty, nie wiem, trenerowi, który nie podejmuje decyzji finansowej. Ja z tym trenerem rozmawiam i robię z nim wywiad i podpytuję, czego potrzeba, ale jednocześnie pytam go, czy może mnie zaanonsować u prezesa, prezeski klubu, u prezesa związku, tak, czy jakiegoś klubu sportowego i tam rozmawiam już o tych, albo zawsze proszę, żeby osoba decyzyjna też mogła na takie spotkanie dołączyć, tak, bo tam się podejmą te decyzje, no bo ktoś, kto nie podejmuje decyzji, weźmie waszą ofertę, gdzieś odłoży i powie, no kiedyś tam się tym zajmę, jak będę miał czas, nie? Więc znowu, żeby ktoś kupił od was ofertę, on musi być zainteresowany. On musi wiedzieć, że wasze działania spowodują zmianę, której on potrzebuje u swoich zawodników. Kolejna rzecz to jest takie zastanawianie się, ilu klientów potrzebujecie. Część naszych absolwentów pracuje w systemie tylko konsultacje, na przykład tylko online albo online i stacjonarne i wtedy sobie tam liczą, że potrzebują w tygodniu, nie wiem, 10 osób, w zależności od tego, jakie masz stawki, patrzcie na innym webinarze, kiedy o tym opowiadam.
Ile w ogóle sprawdzić, ile trwa cykl sprzedaży, bo to jest dosyć długie, że często ludzie zastanawiają się miesiąc, dwa, trzy, czy na przykład iść na jakiś kurs, czy iść na jakiś, czy kupić jakiś kurs online. Dzisiaj mówi się, że tych kontaktów z marką w różnych kanałach potrzeba nawet 11 i czasu na takie podjęcie decyzji to jest czasem, wiecie, 2-3 miesiące, więc my też musimy wiedzieć, ile klientów potrzebujemy, ile my w ogóle potrzebujemy pieniędzy w miesiącu jako początkujący specjaliści, żeby się utrzymać, więc jakich klientów będziemy potrzebować. I tak jak patrzę na to, jak rozgrywają to nasi wykładowcy czy absolwenci, to często po prostu mają regularne warsztaty raz w tygodniu w 2-3 klubach, mają regularnych zawodników na sesjach indywidualnych online czy stacjonarnie w tygodniu, nie wiem, między tam 8 a czasem 12 sesji. Tak? Czyli to jest też takie układanie sobie, jak ja chcę pracować. Część osób chce tylko online, część osób chce tylko stacjonarnie, część osób chce pracować w zespołach, w sztabach, chce wyjeżdżać, jest świadoma tego, że obozów jest dużo w roku, jest duże zobowiązanie, ale trzeba sobie na to odpowiedzieć, jak ja chcę pracować, jaki mam czas, ile potrzebuję pieniędzy, jak mogę się utrzymywać z tego, czy utrzymuję się z tego całkiem, czy nie. Sprawdź, jaką masz skuteczność w tym składaniu ofert, nie? Że znowu to jest taki moment, czy ty masz czas w ogóle na podzwonienie, na spotkanie się, na napisanie tej oferty, na zadzwonienie jeszcze raz. To trochę zajmuje czasu sporo, nie? I znowu nie wysyłajcie ofert w ciemno. One w 99% przypadków, jeśli nie jesteście poleceni, jeśli nie rozmawialiście, one nie są skuteczne. One najskuteczniejsze są jednak spotkania, wybadanie potrzeb. Natomiast jeśli będziecie robić dobre, płatne kampanie w social mediach i sprzedawać jakiś swój e-book, no to jest to możliwe, że sprzedacie oczywiście, ale to już jest oddzielny temat, o którym mówię na innym webinarze. Co zazwyczaj nas powstrzymuje od pierwszego kroku, żeby, wiecie, zacząć działać. No to od razu chcemy mieć stronę www za tysiące złotych, zamiast wizytówkę w social mediach lub prostą stronę, którą zrobimy sami. Myślimy, że potrzebujemy wielu dyplomów i szkoleń, a ja zawsze mówię, że jeżeli skończyłeś jedne studia, zrobiłeś jakiś program z treningu mentalnego, z psychologii sportu, to zaczynaj już pierwsze kroki. Zaczynaj ćwiczyć, zaczynaj uczyć się, zaczynaj już dziś, teraz. Po drodze będziesz wiedział, że chcesz się doszkolić jeszcze z całej, nie wiem, dziedziny, jaką jest rozwojówka, czy emocje, czy być może coś jeszcze głębiej, tak, z psychologii sportu. Często mamy też takie przekonanie, że tyle osób to robi, pewnie nie ma już dla mnie klientów. I tutaj też to jest złudne, bo wyobrażamy sobie, że jest już pełno tych psychologów sportu, trenerów mentalnych, nie ma miejsca, ale znowu nasze doświadczenie z tych 19 lat pokazuje, że tyle klubów jest jeszcze niezaopiekowanych, tyle Tylu sportowców nie pracuje jeszcze z psychologami sportu albo trenerami mentalnymi, tylu rodziców. Zobaczcie, jaki jest ogromny rynek rodziców, tysiące tych rodziców, którzy chcą dla swoich dzieci sportowców jak najlepiej. Więc bierzcie to pod uwagę, że tej pracy jest dużo, tylko trzeba dotrzeć w dobre miejsce, do dobrych ludzi, którzy potrzebują naszego wsparcia, potrzebują tego, co my robimy. Więc podsumowując, zacznij już dziś, nie czekaj na to, że skończysz kolejne kursy i dyplomy. Jeżeli już jesteś po jakimś kursie z psychologii sportu, treningu mentalnego, jesteś psychologiem, jesteś trenerem mentalnym albo masz już wiedzę, to spróbuj nawet sobie poćwiczyć. Ja pamiętam, że jak studiowałam na AWF-ie i już studiowałam początki psychologii, to chodziłam do różnych trenerów na treningi i pytałam się, czy mogę na koniec poprowadzić trening jakiś tam relaksacyjny albo oddechowy, czy na początek, czy mogę zająć 5 minut. I już sobie ćwiczyłam, patrzyłam, jak to wygląda, jak ja mówię, czy zawodnicy mnie rozumieją, czy trenerom to pasuje, więc ćwiczcie, gdzie się da. Jeśli jesteście już zaawansowanymi psychologami sportu, trenerami mentalnymi i już przeszliście szkolenia, to optymalizujcie tą swoją sprzedaż, czyli zastanawiajcie się, szybciej zastanawiajcie się, czy ktoś może Was gdzieś polecić, jeśli to jest miejsce, w którym Wy chcecie pracować, niż czekajcie, że ktoś do Was zadzwoni, bo macie stronę internetową. Tak? To są dwie takie oddzielne rzeczy. Natomiast i o stronach internetowych, i o tym, jak wygląda sprzedaż sieci, mówię na innym webinarze, jeżeli chodzi o usługi psychologa sportu czy trenera mentalnego. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy czas, który poświęciliście na posłuchanie o naszym punkcie widzenia, jeżeli chodzi o pierwsze kroki w zdobywaniu klientów. Oglądajcie inne webinary, tam opowiadamy o różnych innych tematach, jak zostać psychologiem sportu, trenerem mentalnym, albo jak poruszać się już w tym świecie, kiedy jesteście w nim. Do widzenia, bardzo dziękuję.